Witam, ja jestem chcesztomasz, a w tym filmie chciałem Wam przedstawić wymianę żarówki H jeden i H siedem w Skodzie Octavii dwa po lifcie, oczywiście w lampach przednich. Na moim chomiku, do którego link znajdziecie w opisie filmu lub w kanale, jest też umieszczona instrukcja, jak wymienić pozostałe żarówki w tym samochodzie.
A więc oto i nasze światło. Tu jest ten... O, to musimy odkręcić, już jak widzicie, już kawałek został odkręcony. Więc odkręcimy to do końca. Jest to taka właśnie biała nakręteczka na tym gwincie. Położymy sobie na silniku. I tu jest ta blokada, czyli to ciągniemy do siebie, a to podnosimy do góry. Ciekawe, czy to jest tak łatwo. No łatwo. To podniosłem, to pociągnąłem, jak widzieliście. Mogę to jeszcze raz wsadzić. Ciach. I to nam wychodzi. No i w tym momencie trzeba wyciągnąć całą lampę. Jak widzicie, wszystko to jest czyste oczywiście, bo to jest zima. Więc no na pewno się przy tym jeszcze dobrze ufajdam. Więc co, no czas ciągnąć lampę. Czy można też, nie wiem, czy to jest właściwe, czy nie, ale są tutaj takie elementy właśnie, że można tutaj popchnąć. I już troszeczkę ta lampa nam wyszła. No więc czas na kolejne światło. No tamto musiałem sobie w sumie ciutkę przećwiczyć i mam nadzieję, że tu będzie już łatwiej. Czyli odkręcamy na początku to, ten biały dzyndzelek. Jak szczerze mówiąc, no nie jest to zbyt wygodny sposób w sumie wymiany tych żarówek, no ale lepsze niż jazda do serwisu i tam zapłata za to i jeszcze pewnie rozebranie pół samochodu albo leżenie i grzebanie w nadkolu. No różnie to firmy rozwiązują. Więc tak, to do góry, tą blokadkę, no właśnie lewą ręką, może nie być tak łatwo. Może się zamienimy. No właśnie, poszło. Jak już mam blokadę zwolnioną, ja tutaj pchałem, że ten jest taki właśnie, o, to jest światło. Nie trzeba jakoś poluzować ciutkę.
Dobrze, muszę je poluzować, później pokażę Wam dalej. Wcześniej pokazywałem, no trzymałem tutaj, ciągnąłem za tą część i pchałem tutaj za tą właśnie. No i wyszło. Nic się chyba nie uszkodziło, więc czas dalej dłubać. Więc mamy światło już w takiej pozycji. Zaraz je wyciągnę i pokażę Wam, co i jak należy dalej działać. Tu mamy to złącze, tego złącza już nie będę odczepiał, bo za dużo z tym jest siłowania się. Pewnie jest jakiś na to sposób, ale ja go nie znam. Jak wymienimy H jeden, ona jest dokładnie pod tą gumką. Jak tą gumkę wyjmiemy, to będzie to wyglądało następująco. No, gumka jak gumka. Jest taka zaślepka. I tutaj mamy naszą H jeden, czyli musimy odpiąć, odpiąć o te zaszczepki i sobie ją wyjąć. Tak, jak już wyjmiemy tą żarówkę, to musimy pamiętać, że ten ścięty rożek musi być tak samo później włożony, jak wyjmujemy, gdyż nie będzie to pasowało, trzeba będzie znowu wyjmować, kombinować, wyciągać, wkładać. Więc on jest tutaj, powiedzmy, tak jak to leży z prawej strony. Żarówka jest tak przymontowana. No bo można powiedzieć, po wyciągnięciu musimy pamiętać, że o, tak trzymając kabel, to wcięcie jest od góry. Włożyłem już nową i czas ją włożyć do środka. No i mamy już założoną naszą nową H jeden. Jak widzicie, to wcięcie jest tu, gdzie powinno. No to jeszcze założymy nasz gumowy kapturek. Bierzemy się za H cztery, który jest tutaj. Po zdjęciu wygląda to następująco. Żeby wyjąć tą H siedem, tutaj widzicie, są takie zapadki. Trzeba po prostu przekręcić w odwrotnym kierunku. O. I mamy już, tu była akurat spalona, H siedem do wyjęcia. No i mamy założoną już H siedem, tylko należy pamiętać, że przy tym wcięciu, przy tym o takim, o tutaj w tej wypustce musi być ta część z tym wcięciem, gdyż też nam to nie spasuje. No samo włożenie jest już jest łatwiejsze, tylko wkładamy i wystarczy nam to przekręcić w odwrotnym kierunku niż wcześniej. Tylko pytanie, czy tak lewą ręką mi się uda.
No, przykręciliśmy. Już powinno być wszystko ok. Zakładamy jeszcze gumkę. No i po wszystkim. Po włożeniu światła na miejsce zakręcamy to nasz ten biały dzyndzelenek i wkładamy ten, o, tą blokadę, żeby to światło siedziało tam, gdzie ma być. No, nie powiem, że ta zmiana była jakaś banalna, no ale nie było też tak strasznie. Pierwszy raz to robiłem, więc następny będzie już łatwiej. A myślę, że wam też powinno być łatwiej. Nie domyślać się co i jak. Dzięki.